Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kuba i zapraszam Was na vloga eurowizyjnego, w którym podsumujemy sobie Eurovision Song Contest dwa tysiące szesnaście. Zapraszam. Najpierw może pomówmy sobie trochę o zwycięskiej piosence, czyli piosence Jamali pod tytułem tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. I jest to piosenka, która przez cały czas trwania preselekcji eurowizyjnych, w sensie przedeurowizyjnych, wyboru piosenek i samego półfinału, pompowana niesamowicie przez środowiska eurowizyjne, przez O G E Polska, pompowana niesamowicie przez wiele innych osób z Eurowizją związanych, przez bookmacherów. Nie rozumiałem zachwytu tą piosenką zupełnie. Podczas pierwszego półfinału było podobnie, a podczas finału, nie, podczas drugiego półfinału, bo Ukraina była w drugim półfinale. W każdym razie podczas finału zaczęło mnie trochę nieść przy tej piosence i zacząłem mniej więcej rozumieć, o co w tej piosence chodzi. Przede wszystkim piosenka wybijała się na tle innych piosenek tym, że była mieszaniną języka ukraińskiego, który jest takim językiem specyficznym, i języka angielskiego, który jednak jest tym językiem takim na Eurowizji najbardziej rozpowszechnionym. Sam głos Jamali i forma śpiewu, bo to taka bardziej jazzowo-soulowa propozycja, myślę, była, była na tyle specyficzna, że wdała się w pamięć. Też tekst i przekaz, bo piosenka była o przesiedleniach Tatarów krymskich przez Stalina w czterdziestym czwartym roku. Plus jeszcze dodatkowo rewelacyjna oprawa, bo naprawdę piosenka była oprawiona rewelacyjnie, a end tej piosenki, który był nadawany w tym rekapie, po, na którym są skróty piosenek pokazywane, był naprawdę, naprawdę fenomenalny, bo tam weszły i etniczne instrumenty, i mocniejszy głos, i świetne wizualizacje. No piosenka była skazana na sukces przez wiele osób, przeze mnie w pewnym momencie też, no i skończyło się tym, że Eurowizję wygrała i wcale nie uważam, że niezasłużenie, bo piosenka naprawdę, naprawdę była dobra. W moim osobistym topie nie znalazła miejsca. Uważam teraz, że może trochę źle, że tak się stało, ale mimo wszystko piosenka była naprawdę, naprawdę dobra i nie stała się krzywda żadna, że ta piosenka Eurowizję wygrała. Teraz pozostaje jeszcze kwestia, jak sobie Ukraina poradzi z organizacją konkursu, ale o tym myślę dowiemy się w następ-, w jakoś w najbliższym czasie. Mam nadzieję jednak, że ten konkurs się tam odbędzie, no bo jednak blisko. Dzisiejszego vloga podzieliłem sobie na takie cztery części. Myślę, że będzie to bardzo adekwatne. Nie będę się rozdrabniał na rozmawianie po poszczególnych półfinałach, o finale osobno. Nie będę się rozdrabniał na gadanie o wszystkich piosenkach, bo jest to troszeczkę e, niepotrzebne chyba jak dla mnie. Najbardziej niepotrzebne.
Podzieliłem to sobie na takie części, które myślę będą Was interesowały i mnie jako eurowizyjnego fana od takiej strony e, troszkę też historycznej, bowiem pierwsza część naszego vloga to będą właśnie momenty historyczne. I tych momentów historycznych na tegorocznej Eurowizji było całkiem sporo. Przede wszystkim na poziomie półfinałów zaczęły się już jaja z krajami, które przechodziły lub nie przechodziły do finału. Niewątpliwie wielkim sukcesem był historyczny awans Czech, bowiem był ich to pierwszy awans do finału. Czechy startowały wcześniej bodaj trzykrotnie czy czterokrotnie, nie pamiętam dokładnie, w każdym razie zawsze kończyły swoją przygodę na poziomie półfinału. Nigdy nie miały możliwości dostać żadnych punktów. W tym roku punkty dostali. Stały chyba Czechy czterdzieści jeden punktów i zajęły przedostatnie miejsce, bo od telewidzów nie dostały żadnego punktu, a od właśnie od jurorów czterdzieści. Ale jakby nie patrzeć, są to pierwsze punkty Czech, pierwszy ich awans, więc jakby nie patrzeć, każdy punkt dla nich był sukcesem. Każdy punkt dla nich był sukcesem i każdy punkt był wart tego, żeby do tego finału wejść i w tej Eurowizji wystartować. Mam wrażenie, że w przyszłym roku Czechy również na eurowizyjnej scenie zobaczymy. Z sukcesem był też awans Bułgarii, która miała troszkę podobną sytuację. Akurat jeżeli chodzi o Bułgarię, nie, nie jestem na bieżąco z postępami tego kraju na konkursie, ale tegoroczna propozycja była naprawdę mocna i odbiło się to w tym, że Bułgaria skończyła, wydaje mi się, na piątym albo na czwartym miejscu konkurs. Dokładnie nie pamiętam. Pierwsza była Ukraina, druga Australia, trzecia Rosja, czwarta była chyba właśnie Bułgaria. Ona miała chyba trzysta siedem punktów, z tego co dokładnie pamiętam. A nie wydaje mi się, żeby któryś kraj, kraj był wyżej. No, mam zagwozdkę. W każdym razie na pewno poprawicie mnie w komentarzach. Yy, a historyczne były też awanse, jakby nie patrzeć. Chociaż może wracając jeszcze do braków awansów, oczywiście his-, yy, po części historyczny był brak awansu Islandii i Norwegii. Te dwa kraje były naprawdę ciekawymi, dosyć mocnymi propozycjami. Yy, bolał mnie brak ich awansów strasznie, zwłaszcza że z każdego półfinału mam jeden kraj, który bardzo chętnie bym zamienił właśnie na, z pierwszego półfinału Islandię, z drugiego Norwegię. I było to dla mnie ogromne, ogromne zaskoczenie, zwłaszcza że o ile norweska propozycja była przeze mnie trochę przepompowana i ja sobie doskonale z tego zdaję sprawę, bo nie miała szans na zwycięstwo, ale w moim odczuciu przy słuchaniu piosenek w tym momencie, w którym top nagrywałem, była ona numerem jeden, to jednak na awans do finału tej piosenki liczyłem i bardzo się zaskoczyłem w momencie, w którym tego awansu nie dostała. Podobnie zresztą jak Islandia, której propozycja była typowana przez wiele osób do zajęcia bardzo dobrego miejsca, a jednak widzowie zdecydowali inaczej. Było to bardzo, bardzo ciekawe. Właśnie teraz przechodząc płynnie do takich awansów, w tych momentach historycznych, historyczny jak dla mnie był awans Gruzji, której piosenka zupełnie mi nie podeszła, a może podeszłaby przy trochę innej realizacji. Ja momentami na tej piosence dostawałem epilepsji prawie, bo po prostu te światła migają, te kamery się kręcą, te kalejdoskopy, te efekty, Boże. Ja mam wrażenie, że Gruzji do finału przeszedł realizator i przez to, że piosenka była tak specyficznie pokazana, zdobyła ona sympatię.
Nie wiem w jaki sposób, ale istnieje szansa, że tak było. Mnie kompletnie ta piosenka nie przekonała i w mojej ocenie w finale znaleźć się nie powinna, właśnie kosztem Norwegii, a z pierwszego półfinału taką piosenką była piosenka chorwacka, która również zupełnie mnie nie urzekła. I było mi po prostu przykro, że dostała się właśnie ta piosenka, a nie dostała się piosenka e, islandzka. Swoją drogą mamy w tym roku też całkiem niezłą konkurencję dla e, nagrody imienia Barbary Dex, dla najgorzej ubranego mm, eurowizyjnego wokalisty. No jak dla mnie bezapelacyjnie właśnie Chorwacja w tym półfinale wygrywa, ale jest kilka krajów, które myślę, myślę będą chciały ją gonić. Pewnie nasz Michał Szpak będzie gdzieś tam uwzględniony, bo czerwony frak z takimi napoleońskimi pagonami, grzebieniami nie jest zbyt popularny, aczkolwiek miałem na końcu języka jeszcze jednego artystę, którego o tą Barbarę Dex bym podejrzewał. Myślę, że Bułgaria tak samo byłaby brana pod uwagę w tym plebiscycie dosyć mocno. Ktoś jeszcze mi chodził po głowie, ale w tym momencie dokładnie nie pamiętam. No, historycznym momentem jest też nowe głosowanie. A może jeszcze domykając sprawę awansów, również to, że pierwszy raz od roku pięćdziesiątego siódmego przez takie głosowanie, a nie inne, w finale był tylko jeden kraj nordycki i była to Szwecja. Wcześniej właśnie w pięćdziesiątym siódmym roku Szwecja w konkursie zadebiutowała, a później pojawiały się stopniowo kolejne kraje nordyckie. Więc był to najbardziej e, okrojony skład e, krajów skandynawskich w historii i było to, uważam, dosyć też korzystne dla Szwecji, bo mogła zgarnąć dużą pulę punktów i widzów, i jurorów skandynawskich, ale o tym opowiem za trochę, więc na razie przejdziemy do nowego systemu głosowania. Nowy system głosowania, który, który zwłaszcza dla Polski skończył się rewelacyjnie i podziałał naprawdę świetnie. Teraz myślę, gdzieś Wam tam przelatują na dole punkty, które dostaliśmy od poszczególnych krajów w televotingu. Zrobiono symulację już, jak wyglądałoby głosowanie według starego systemu i gdyby głosowanie odbywało się starym systemem, Polska skończyłaby z czterdziestoma sześcioma punktami dokładnie. Dostaliśmy ich dwieście dwadzieścia dziewięć, przy czym dwieście dwadzieścia dwa od widzów. Był to największy taki przeskok w konkursie i dobitnie pokazuje różnicę w głosowaniu i według mnie też po części polityczne głosowanie jurorów. Bo nie da się ukryć, że przynajmniej przy części y, głosowań jurorskich te polityczne głosowania były zawsze. I głosowanie polityczne widać też, jakby nie patrzeć w televotingu, bo to przecież wszystko są, wszystko są w większości punkty z Polonii, kraje sąsiedzkie na siebie głosowały, my dostaliśmy siedem punktów od Czech, od Litwy chyba osiem, nie, osiem dostaliśmy od Węgier i od Ukrainy, dziesięć dostaliśmy od mnóstwa krajów, dostaliśmy dwunastki z Austrii, z Belgii, bardzo dużo krajów na nas głosowało. trzydzieści pięć krajów z czterdziestu dwóch dało nam jakieś swoje głosy, więc jest to bardzo dobry wynik, a w jurorskich tylko trzy, w czym najwięcej dostaliśmy trzy punkty z Litwy i po dwa punkty chyba z Azerbejdżanu i z... chyba z Niemiec, ale pewien nie jestem.
W każdym razie e, przeskok, który był dokonany, był naprawdę rewelacyjny i ja siedząc i oglądając to głosowanie wczoraj, doszliśmy do top dziesięć, Polski nadal nie ma, doszliśmy do top pięć, Polski nadal nie ma, nagle miejsce piąte, Australia, ja w ogóle brrr, zaraz Bułgaria, brrr, i w ogóle nie wiem, o co chodzi. Zostały trzy kraje, no już wiedziałem, że Polska będzie trzecia i będzie walka między Rosją a Ukrainą, ale i tak pokazało to dobitnie fakt, że głosowanie jurorskie nie jest takie skrajnie obiektywne. Ja uważam, że prawda leżała po środku, że ta polska piosenka była dobra na top dziesięć, ale uważam, że gdyby dostała te sto punktów od jurorów i ze sto pięćdziesiąt od widzów, to byłoby to miarodajne głosowanie. A tak uważam, że takie dwie skrajności przepompowane w jedną i w drugą. Dla nas to dobrze pokazało też od tej takiej trochę politycznej strony, w którą nie chcę uchodzić, że jednak nie jest z nami tak źle i że to, co tam media, bo to wszystko są media publiczne, pompują na temat naszego kraju, to nie jest trochę przepompowane. Ale to już jest temat polityczny, w tym vlogu wchodzić na niego nie chcę. I takim historycznym też momentem jest dosyć wysokie miejsce Australii. Jak dla mnie aż za wysokie, bo podoba mi się ta piosenka i owszem, miałem fazę, że często jej słuchałem przed Eurowizją, ale nie wiem, dlaczego zdobyła aż tak wysokie miejsce. W starym systemie w ogóle ta piosenka by wygrała i to tak dosyć mocno. Więc już tym bardziej jestem, jestem zaskoczony. No w każdym razie jest po Eurowizji, zajęła drugie miejsce. E, Miejsce Australii w Eurowizji jest dla mnie dosyć wątpliwe. Diabli wiedzą, co będzie się działo w przyszłym roku, bo w tym roku po raz pierwszy konkurs emitowały Stany Zjednoczone. W interwale wystąpił Justin Timberlake, który jest dosyć znaną amerykańską gwiazdą, to ciężko powiedzieć, że nie zrobił rewelacyjne show, naprawdę świetnie się to oglądało i mnie kopara opadła, bo realizatorzy dali z siebie pięćset procent, jak wszystkie występy były względnie nieźle przygotowane, tak występ Timberlake'a był już w ogóle rewelacyjny. I kto wie, czy za rok Stany nie będą chciały zadebiutować. Ja bardzo bym chciał, żeby tak jednak nie było i żeby powstał na przykład podobny konkurs w terenie na przykład Ameryki Południowej i Północnej, bo to zapewne byłby jeden konkurs, bo tych krajów w Ameryce Północnej jest trochę mało, bo raptem trzy, jakby Meksyk do tego liczyć. Podobny konkurs miał zresztą powstawać w krajach Azji Południowo-Wschodniej, gdzie chyba nawet jedna telewizja wykupiła prawa do, prawa, taki patent na Eurowizję jakby od E B U i chciała ten, chciała ten konkurs tam organizować. Jak to wyjdzie, nie wiem, ale nie ukrywałbym, że wolałbym właśnie, żeby powstało na świecie kilka analogicznych konkursów jak Eurowizja i na przykład z tego jakiś inny format, który miałby wybierać najlepszą piosenkę na świecie, chociaż to już jest trochę abstrakcyjne, aniżeli poszerzanie Eurowizji do skali światowizji, bo jest to konkurs, który trochę na innych fundamentach został zbudowany i nie chciałbym za bardzo, żeby od tych fundamentów odchodził.
Momenty historyczne trochę mi się starły z, z rzeczami, które mnie zaskoczyły, więc o zaskoczeniu dla mnie, jakim było na przykład wysokie miejsce Australii czy trzecie miejsce Polski w televotingu, już Wam opowiedziałem, dlatego przejdziemy sobie tutaj trochę negatywniejszej części, czyli do porażek. W końcu to takie polskie, trochę sobie ponarzekać na wszystko, więc dlaczego ja nie miałbym tego robić na własnym vlogu, zwłaszcza że trochę rzeczy, o których ponarzekać chciałbym, się znalazło. Przede wszystkim są to takie detale, takie pierdoły, których może większość z Was oglądając konkurs nawet nie zauważyła, ale na przykład strasznie drażniło mnie podejście reprezentacji Holandii do swojej flagi. Pozwolili sobie prowadzącej usiąść na tej fladze, sami na niej siedzieli. Na jednym zbliżeniu w ogóle siedzieli na oparciu kanapy, a nogami, buciorami na tej swojej fladze kraju. No trochę to było słabe i jednak uważam, że media holenderskie to wychwycą i zrobią tam jakąś wrzawę o to, ile w ogóle ruszają ich takie rzeczy. Tutaj kieruję pytanie do Teo. Teo, bo wiem, że to oglądasz, opowiedz jak tam jest. Z tym, bo jestem bardzo ciekawy, jak to tam u was wygląda. I to były dla mnie takie główne porażki. Dwa, że już teraz podejrzewa się Eurowizję o to, że jest konkursem upolitycznionym, co w tym roku mogło być trochę mniej widoczne, ale jednak. Natomiast pierwszy interwał dotyczący uchodźców. Rozumiem, że dla Szwecji może to być problem nie tyle polityczny, co humanitarny albo cywilizacyjny, bo tam jest trochę inne do tego podejście. W każdym razie dla wielu krajów jest to temat kontrowersyjny i ranga, jaka została temu narzucona, ma wyłącznie wymiar polityczny i wtrącanie takiego czegoś na konkurs, jak dla mnie bez sens i jakaś próba indoktrynacji. Ja bym tak, ja bym to tak odbierał i naprawdę szkoda, że się pojawiło. Drugi i półfinał, tam zarzutów żadnych. W finale no jeszcze te, ten, ta jazda z flagą. Poza tym prowadzący byli naprawdę rewelacyjni. Interwały, które robili, wstawki, które mieli. Petra jest po prostu cudowna. Mans też się świetnie w tej roli sprawdził. I ten motyw nagi wilk na scenie. Znaczy nagi z wilkiem na scenie. I te wszystkie ich wstawki, i te ich rozmówki. Ja oglądałem komentarz be, e, Eurowizję bez żadnego komentarza na streamie YouTube'owym. Więc mogłem te wstawki w języku angielskim sobie na spokojnie wychwycić i zrozumieć. Jak było z polskim komentarzem, nie wiem, możecie dać znać. Ale z tego, co czytałem tam na stronach, to zdania są podzielone. Części się komentarz pana Orzecha podobał, części raczej zdecydowanie nie. To już możecie ocenić, jak to wy odebraliście. Ja się nie będę wypowiadać, bo tak jak, tak jak mówiłem, nie słyszałem, więc... Ale z poprzednich lat mam raczej słabe doświadczenia. I prowadzenie w wykonaniu tego duetu było naprawdę rewelacyjne. Petra prowadziła konkurs po raz drugi i mam nadzieję, że jeżeli Szwecja w najbliższym czasie wygra, to nie ostatni, a i Mans, jeżeli by chciał, mógłby poprowadzić tę Eurowizję, bo naprawdę rewelacyjnie to razem zrobili. Stworzyli świetny duet, super się to oglądało i wstawki te muzykalowe, te filmowe były naprawdę, naprawdę mega. Poza tym pierwszym interwałem, który strasznie zgnoiłem, ale uważam, że słusznie. I teraz przechodzimy do punktu kulminacyjnego, czyli zaskoczenia konkursu. Większość piosenek, które występowała w finale, Była przeze mnie odbierana dwojako. Bo z jednej strony na przykład w półfinale mi nie podeszła, albo miałem o niej wyrobione zdanie. Tak było na przykład z piosenką austriacką, która w ogóle mi nie podchodziła. W półfinale tak średnio, ale o awans musiałabyś według mnie powalczyć. Powalczyła, przeszła dalej. Natomiast w finale już było całkiem spoko i ta propozycja nawet mi się podobała i całkiem było spoko. Jakoś tak, co prawda przeszła bez echa, ale powiedzmy, że, powiedzmy, że w tej e, zaskoczyła mnie in plus. E, kompletnie nie rozumiałem e, zachwytu niektórych osób litewską propozycją, która dla mnie w ogóle dziwne, że wyszła z półfinału, a wyszła chyba z szóstego miejsca czy piątego, więc bardzo wysokiego miejsca. Zdobyła też dużo punktów, bo Litwa była w top dziesięć w ogóle. Bardzo mnie to zdziwiło, ale dla mnie największym zaskoczeniem była piosenka szwedzka.
Dance. If I were sorry, I'd give you all the glory. If I was sorry, if I were sorry.
Piosenka szwedzka, której jakoś tak słuchając jej jakoś tam dawno temu, po, zaraz po wygraniu przez Fransa Melodifestivalen, e, jakoś tak uszła, bo wtedy była, wiecie, jeszcze to było z tego co mi się wydaje przed polskimi preselekcjami, więc może kwestia Margaret, może kwestia zachwytu francuską propozycją, która też wtedy miała jakoś świeżo swoją premierę. Już nawet nie pamiętam dokładnie, jakoś piosenka przeszła mi bez echa. I nie słuchałem jej drugi raz do y, półfinału, gdzie została zaprezentowana, że będzie w finale. I do samego finału. W finale zdziwiła mnie straszna euforia, ale mówię gospodarzem. A tak przesłuchałem sobie piosenkę i kojarzy mi się z y, niektórymi wokalistami takimi, którzy często są grani w radio. No zabijcie mnie teraz, nie pamiętam dokładnie, którym mam na końcu języka te nazwiska, ale nie mogę ich sobie przypomnieć. Może trochę, może trochę James Blunt, coś takiego. Nie mam pojęcia. W każdym razie myślę, że piosenka spokojnie może być grana w stacjach radiowych. Mnie urzekła i dla mnie to jest zaskoczenie konkursu. Szwecja również znalazła się w top dziesięć, całkowicie zasłużenie moim zdaniem. Chociaż jeszcze kilka dni temu mówiłem, że gdyby, że gdyby ta piosenka była w półfinale, to raczej by nie wyszła. No teraz widać, żeby wyszła, bo i sama piosenka, i forma wykonania, i fakt, że na konkursie, który był bardzo przesycony takimi technologicznymi nowinkami, standardem zaczęły się robić hologramy, standardem zaczęły się robić podwieszane ekrany, bo nawet Australia miała takie trzy ekrany LEDowe opuszczone, tego na konkursie nie było widać, ja wygrałem, widziałem nagranie z próby, jak ona przesuwała tą ręką po ekranie, to było właśnie spowodowane tym, że miała przed sobą podwieszony ekran LEDowy. Podobnie by miała z tyłu takie dwa ekrany. Białoruś miała hologramy, no Rosja to Rosja, Islandia miała taki ekran z tyłu. Szwecja też, ale nie, nie wykorzystywała tego w tak, w tak dużym stopniu. To raczej uważam, że ten ekran był po to, żeby podkreślić te słowa, które się wyświetlały i wyświetlały się w przeciwieństwie do Polski w sposób rewelacyjny.
Natomiast technologia coraz bardziej na ten konkurs wkracza, to jest spowodowane też tym televotingiem, żeby trochę przyciągnąć uwagę widzów i głosy. Natomiast, natomiast Szwecja wykorzystała to w sposób rewelacyjny, rewelacyjnie stonowany i naprawdę spoko. Zresztą śmiałem się do Magdy, z którą tam sobie komentowaliśmy tak na prywatnej linii konkurs, że to jest jedyna piosenka, którą być może bym zaśpiewał bez jakiegoś większego fałszowania, bo ja głosu do śpiewania nie mam, a jednak ta piosenka no nie miała za dużo takich wstawek, gdzie był dobry głos potrzebny, nie trzeba to przyznać. Natomiast sama prezentacja bardzo skromna, też Frans był dosyć skromnie ubrany, bez żadnych specjalnych efektów. Była naprawdę super i nie dziwi fakt, że zdobyła serca widzów, bo moje serducho też zdobyła. I to miejsce, które zajęła, chyba ona zajęła siódme miejsce czy szóste, jest jak najbardziej uzasadnione. I tak w skrócie przedstawia się tegoroczna Eurowizja, którą w przeciągu kilku lat uważam za jedną z lepszych. Jeżeli chodzi o komentarz, to jest uważam najlepsza Eurowizja od przynajmniej kilku lat. Myślę, że, a jeżeli chodzi o taką e, warstwę techniczną, to myślę, że jest na, prawie na równi z Kopenhagą. Kopenhaska była może trochę bardziej, e, bardziej taka wyniosła, więcej kasy tam wpakowano. W każdym razie uważam, że te dwie Eurowizje w przeciągu ostatnich kilku lat były zdecydowanie najlepsze. Teraz czekamy na kolejne newsy z Ukrainy, czy w ogóle podejmie się organizacji konkursu, gdzie ten konkurs będzie i jak on będzie wyglądać. Mam nadzieję, że nowinki w tym roku wprowadzone, czyli przede wszystkim system głosowania, będą utrzymane. Jednak mam nadzieję, że stawka eurowizyjna ograniczy się do krajów, które do Europy przynależą, bo jakoś tak mi się w głowie ubzdurało i myślę, że Eurowizja powinna iść w tą stronę. Ja w ogóle jest to, co myślę doskonale wiecie, jestem zwolennikiem tego, żeby Eurowizja raczej szła w stronę jakościową niż ilościową i żeby te piosenki były różnorodne, ciekawe, interesujące i przede wszystkim grane na żywo, bo ja najbardziej nie mogę zdzierżyć tego braku orkiestry i to mnie strasznie drażni w tej Eurowizji. Ale kto wie, może ktoś pójdzie po rozum do głowy. Mam nadzieję, że jak najprędzej, chociaż tutaj też się popisuję zbytnim optymizmem. W każdym razie dzisiaj to tyle, a Eurowizja moimi oczami tak wygląda. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to pamiętajcie o łapce w górę. Jeżeli macie ochotę pokomentować albo podzielić się swoimi wrażeniami, pamiętajcie napisać w komentarzu i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku vlogów eurowizyjnych. Pa, pa!